Citigroup wkracza w świat krypto. Wielki gracz szykuje nową erę dla inwestorów. Hongkong stawia twarde warunki. Giełdy kryptowalut pod lupą regulatora. Google wchodzi w kopanie bitcoina. Miliardowy sojusz z TeraWulf. Były bankier z Wall Street przepuścił fortunę. Hazard, krypto i wielki upadek. Anime i krypto w jednym. GameSquare stawia na animecoin. Solana wyprzedza Ethereum w handlu kontraktami perpetualnymi. DeFi rośnie w siłę. Magacoin Finance. Nowy pretendent do tronu memecoinów? Manta Network na progu wybicia. Czy powtórzy sukces Skale? Thumbsup z potężnym zastrzykiem gotówki wchodzi w wielkoskalowe kopanie kryptowalut. Genius Act pod lupą. Wall Street i obrońcy konsumentów ostrzegają przed skutkami. Koreańczycy sprzedają Teslę i stawiają na Ethereum. Tajlandia uderza w przestępców krypto. Zanim przejdziemy do dzisiejszego materiału, nie zapomnij zasubskrybować kanału Canal Hajs, kliknąć łapki w górę i zostawić komentarz. To pomaga rozwijać kanał i docierać z kryptonowościami do większej liczby osób. A teraz zaczynamy. Citigroup wkracza w świat krypto. Wielki gracz szykuje nową erę dla inwestorów. Citigroup, czyli jeden z największych banków świata, szykuje się do wykonania poważnego kroku w stronę rynku kryptowalut. Według doniesień medialnych gigant finansowy rozważa uruchomienie usług powierniczych oraz obsługi płatności dla stablecoinów i funduszy giełdowych opartych na kryptowalutach. To oznacza, że w przyszłości klienci instytucjonalni mogliby przechowywać swoje cyfrowe aktywa bezpośrednio w banku o globalnym zasięgu, korzystając z bezpieczeństwa i infrastruktury jednego z najbardziej doświadczonych graczy w branży. Dlaczego to takie ważne? Bo do tej pory wiele instytucji finansowych wciąż podchodziło do kryptowalut z dystansem, obawiając się ryzyka i braku regulacji. Citigroup nie tylko rozważa wejście na ten rynek, ale chce to zrobić w oparciu o ściśle kontrolowane standardy zgodne z wymogami amerykańskich i międzynarodowych organów nadzoru. W praktyce może to otworzyć drzwi dla wielu dużych funduszy inwestycyjnych, które do tej pory trzymały się z dala od krypto, właśnie z powodu braku odpowiednio zabezpieczonych usług. Stablecoiny i kryptowalutowe fundusze ETF stają się coraz popularniejszym narzędziem w świecie finansów, bo pozwalają łączyć elastyczność cyfrowych aktywów z pewnym stopniem stabilności czy przejrzystości. Jeśli Citigroup faktycznie wejdzie w ten segment, może rozpocząć się nowa fala instytucjonalnej adopcji kryptowalut. To byłby sygnał, że krypto staje się nie tylko domeną pasjonatów technologii, ale pełnoprawnym elementem globalnego rynku finansowego. Dla zwykłych inwestorów oznaczałoby to większe bezpieczeństwo, łatwiejszy dostęp do rynku i rosnące zaufanie dużych graczy. A w świecie kryptowalut takie zaufanie potrafi zmienić naprawdę wiele.
Hongkong stawia twarde warunki. Giełdy kryptowalut pod lupą regulatora. Hongkong, jeden z najważniejszych ośrodków finansowych na świecie, wysyła jasny sygnał do branży kryptowalut. Koniec z półśrodkami w kwestii bezpieczeństwa. Tamtejszy regulator ogłosił zaostrzenie standardów przechowywania aktywów przez licencjonowane giełdy krypto. W praktyce oznacza to, że każda platforma działająca w regionie będzie musiała spełnić dużo bardziej restrykcyjne wymagania dotyczące tego, gdzie i w jaki sposób trzymane są środki klientów. Nowe przepisy przewidują, że zdecydowana większość cyfrowych aktywów użytkowników musi być przechowywana w tzw. zimnych portfelach, czyli urządzeniach całkowicie odłączonych od internetu. Ma to zminimalizować ryzyko włamań i kradzieży, które w świecie krypto wciąż zdarzają się zbyt często. Co więcej, giełdy będą zobowiązane do przejrzystego raportowania wszelkich incydentów bezpieczeństwa i wdrażania planów awaryjnych, aby chronić inwestorów nawet w przypadku poważnych ataków. Regulator chce w ten sposób odbudować zaufanie po serii globalnych skandali w branży, w tym głośnych upadłościach i aferach związanych z nieodpowiednim zarządzaniem środkami klientów. Hongkong stawia na model, w którym giełdy nie tylko oferują możliwość handlu kryptowalutami, ale także gwarantują poziom bezpieczeństwa porównywalny z tradycyjnymi bankami. To krok, który może mieć ogromne znaczenie dla całego rynku w Azji. Stricte kontrolowane i dobrze zabezpieczone giełdy mogą przyciągnąć do Hongkongu inwestorów, którzy do tej pory unikali krypto z obawy o swoje środki. Jeśli model ten się sprawdzi, inne kraje mogą pójść w ślady miasta i wprowadzić podobne regulacje, tworząc bezpieczniejsze środowisko dla cyfrowych finansów. Google wchodzi w kopanie bitcoina. Miliardowy sojusz z TeraWulf. Google, gigant technologiczny znany z innowacji w internecie i sztucznej inteligencji, właśnie wkroczył w świat wydobycia bitcoina w iście spektakularnym stylu. Firma objęła znaczący kilkuprocentowy pakiet udziałów w TeraWulf, jednym z liderów ekologicznego kopania kryptowalut, w ramach wieloletniej umowy wartej kilka miliardów dolarów. To partnerstwo to nie tylko finansowa inwestycja, ale także strategiczny sojusz. Google chce wykorzystać centra danych TeraWulf nie tylko do wydobywania bitcoina, ale również do obsługi obciążeń związanych ze sztuczną inteligencją i zaawansowanymi obliczeniami. W praktyce oznacza to, że infrastruktura kopalni kryptowalut stanie się hybrydą. Z jednej strony będzie generować nowe bitcoiny, a z drugiej zasilać projekty z obszaru nowych technologii. Co ciekawe, TeraWulf od lat stawia na zrównoważoną energię. Większość jej farm górniczych działa w oparciu o źródła odnawialne, takie jak energia wodna czy słoneczna. Dzięki temu wydobycie ma być znacznie bardziej przyjazne dla środowiska niż w przypadku wielu konkurencyjnych firm. Dla Google to podwójna korzyść. Inwestuje w rosnący sektor krypto, a jednocześnie wzmacnia swój wizerunek firmy dbającej o ekologię. Ten ruch może mieć spory wpływ na postrzeganie całego rynku kryptowalut. Jeśli jeden z największych gigantów technologicznych świata inwestuje w kopanie bitcoina, może to zachęcić inne korporacje do pójścia w jego ślady. To z kolei oznaczałoby nową falę kapitału i innowacji w branży, która jeszcze kilka lat temu była traktowana przez duży biznes z dużą rezerwą.
Były bankier z Wall Street przepuścił fortunę. Hazard, krypto i wielki upadek. To historia, która brzmi jak scenariusz filmu o upadku człowieka sukcesu. Richard Kim, były bankier jednego z najbardziej prestiżowych banków inwestycyjnych na Wall Street, został oskarżony o defraudację milionów dolarów powierzonych mu przez inwestorów. Według śledczych pieniądze te miały być przeznaczone na bezpieczne lokaty i inwestycje, ale trafiły w zupełnie inne miejsca. Na konta giełd kryptowalutowych i serwisy hazardu online. Mowa o kwocie liczonej w kilku milionach dolarów, którą Kim miał roztrwonić w błyskawicznym tempie. Część poszła na ryzykowne transakcje kryptowalutowe, w których próbował odrobić wcześniejsze straty, a reszta na gry hazardowe, które zamiast przynieść zysk, pogłębiły jego finansową katastrofę. Śledczy twierdzą, że oskarżony przez lata kreował wizerunek skutecznego doradcy, zdobywając zaufanie zamożnych klientów. W rzeczywistości jego imperium zaczęło się sypać, gdy zaczął łączyć pasję do krypto z nałogiem hazardowym. Ta mieszanka okazała się zabójcza, zarówno dla jego reputacji, jak i dla portfeli inwestorów. Teraz grozi mu wieloletni wyrok więzienia i całkowita utrata prawa do pracy w branży finansowej. Sprawa Richarda Kima jest przestrogą, że nawet w świecie wielkich pieniędzy, gdzie garnitury i uściski dłoni mogą sprawiać wrażenie bezpieczeństwa, kryją się ludzie gotowi postawić wszystko na jedną, bardzo ryzykowną kartę. Anime i krypto w jednym. GameSquare stawia na animecoin. Świat kryptowalut co chwilę zaskakuje nowymi pomysłami, ale ten projekt ma szansę podbić serca zupełnie nowej grupy odbiorców. Fanów japońskiej kultury i animacji. Amerykańska firma GameSquare, znana z branży e-sportu i gamingowych eventów, ogłosiła, że została oficjalną agencją odpowiedzialną za rozwój i promocję kryptowaluty animecoin. Animecoin to cyfrowa waluta stworzona z myślą o miłośnikach anime, mangi i wirtualnych światów. Projekt łączy w sobie blockchain, platformę społecznościową i rozbudowany system awatarów, które można personalizować i wykorzystywać w grach czy wirtualnych wydarzeniach. Dzięki temu moneta ma być czymś więcej niż tylko tokenem inwestycyjnym. Ma stać się biletem wstępu do całego cyfrowego ekosystemu opartego na pasji. GameSquare planuje wykorzystać swoje doświadczenie w organizacji turniejów e-sportowych i współpracy z dużymi markami, aby animecoin trafił do szerokiej publiczności. Strategia obejmuje kampanie w mediach społecznościowych, wydarzenia online i offline, a nawet współpracę z twórcami anime oraz influencerami z całego świata. Warto zauważyć, że rośnie trend tzw. Kryptowalut fanowskich, które łączą cyfrowe aktywa z konkretnymi społecznościami. Animecoin idealnie wpisuje się w tę niszę, łączy kulturę, zabawę i technologię. Jeśli projekt zyska popularność, może stać się jednym z najbardziej rozpoznawalnych tokenów tematycznych na rynku, a GameSquare firmą, która otworzyła drzwi do nowej ery kryptorozrywki.
Solana wyprzedza Ethereum w handlu kontraktami perpetualnymi. DeFi rośnie w siłę. Solana zaliczyła imponujący manewr na rynku kryptowalut, wysuwając się przed Ethereum w handlu kontraktami perpetualnymi. W ciągu ostatniej doby to właśnie na sieci Solana rozliczono większy wolumen transakcji niż na Ethereum, a popyt na handel w pełni zdecentralizowany, bez potrzeby uzyskiwania zezwoleń, rośnie w rekordowym tempie. Ten skok popularności nie jest przypadkowy. Od czerwca portfel Phantom umożliwia użytkownikom bezpośredni dostęp do handlu kontraktami, co przyciągnęło rzeszę nowych inwestorów. Trend napędzany jest także przez platformę Hyperliquid, która generuje lwią część obrotów. Choć Ethereum wciąż może liczyć na przewagę swojego rozbudowanego ekosystemu, szczególnie dzięki rozwiązaniom warstwy drugiej, takim jak Base czy Arbitrum, to Solana wyraźnie przejmuje inicjatywę w tym segmencie. Warto jednak dodać, że pod względem opłat sieć Solana nadal wypada taniej, a jej aplikacje potrafią generować większe wpływy niż same opłaty sieciowe. Obecnie token SOL próbuje odrobić straty po wcześniejszej korekcie, zbliżając się do symbolicznego progu 200 dolarów. Sektor DeFi w obu sieciach przeżywa obecnie dynamiczny rozwój. Na czołówkę protokołów wysuwają się Ethena i Jupiter, a liderem wciąż pozostaje Tether. Solana i Ethereum dominują wśród sieci obsługujących najpopularniejsze zdecentralizowane aplikacje, podczas gdy BNB Smart Chain czy Tron zostają w tyle. Ekosystem Solany odzyskał w sierpniu imponującą wartość. Całkowita wartość zablokowanych środków znów przekroczyła 10 miliardów dolarów. Płynność stablecoinów podskoczyła powyżej 12 miliardów, w czym pomogło świeże wybicie nowej partii USDC oraz znaczące ilości USDT. Największym protokołem w sieci stał się Kamino Lend, który przekroczył 3 miliardy dolarów wartości, notując ponad 20% wzrost w skali miesiąca. Na rynku kontraktów perpetualnych w sieci Solana króluje Drift, osiągając rekordową wartość przekraczającą miliard dolarów. Najczęściej handlowane są tam SOL, GLP oraz tokeny powiązane z Bitcoinem i Ethereum. Chociaż większość obrotów wciąż odbywa się na Hyperliquid, to coraz więcej protokołów w sieci Solana oferuje możliwość generowania pasywnego dochodu z dostarczania płynności. Ten segment napędza też rosnące użycie stablecoinów jako głównego źródła zabezpieczeń i płynności. Solana pokazuje, że w świecie DeFi potrafi nie tylko dogonić, ale i chwilowo wyprzedzić giganta, jakim jest Ethereum. A to może być dopiero początek jej ofensywy. Magacoin Finance. Nowy pretendent do tronu memecoinów? W świecie memecoinów liczy się przede wszystkim timing. Historia Shiba Inu i Dogecoina pokazała, że niewielka inwestycja może zamienić się w fortunę. Teraz wielu z tych, którzy wtedy trafili w dziesiątkę, wraca do gry, a ich wzrok kieruje się ku nowemu projektowi Magacoin Finance. Moneta jest obecnie dostępna w przedsprzedaży w cenie zaledwie pół centa, a zainteresowanie rośnie z dnia na dzień. To nie jest kolejny anonimowy token próbujący wykorzystać chwilowy trend. Magacoin łączy w sobie klimat internetowych memów z odważnym, politycznym przekazem, dzięki czemu wyróżnia się na tle konkurencji. Jego społeczność szybko się powiększa, a pierwsi inwestorzy SHIB i Doge przeznaczają tu swoje wcześniejsze zyski, licząc na nawet kilkusetkrotny wzrost wartości.
Media społecznościowe już zaczynają huczeć. Influencerzy zaczynają o nim wspominać. A to często jest iskrą, która zamienia cichą przedsprzedaż w prawdziwą wiralową falę. Niska cena wejścia sprawia, że wielu inwestorów decyduje się spróbować szczęścia bez nadmiernego ryzyka. Wiedzą, że projekty z silną społecznością i jasnym przekazem potrafią w krótkim czasie urosnąć do niebotycznych rozmiarów. Magacoin wpisuje się w rosnący trend memecoinów z politycznym zacięciem. Zespół projektu jest aktywny i otwarty na kontakt, a entuzjazm inwestorów widać na Telegramie, X i Reddit. Choć to wciąż początek drogi, oznaki są obiecujące, a potencjalne wejście na giełdy, wsparcie influencerów czy nowe punkty w roadmapie mogą dodatkowo napędzić wzrosty. Jeśli magacoin spełni swoje założenia, może stać się jednym z najgłośniejszych memecoinów roku 2025. Dla tych, którzy przegapili okazję na SHIB czy DOG, to może być druga szansa, której nie warto lekceważyć. Manta Network na progu wybicia. Czy powtórzy sukces Skale? Rynek kryptowalut zalicza obecnie lekką korektę po publikacji amerykańskiego indeksu cen producentów, która wywołała falę realizacji zysków. Ethereum spadło z poziomu powyżej 4700 dolarów w okolice 4600, co przełożyło się także na spadki wśród wielu altcoinów, w tym Manta Network. Manta straciła dziś około 5%, redukując tygodniowe zyski do 4%. Jednak za tymi dziennymi wahaniami kryje się ciekawy układ na wykresie, bardzo przypominający niedawny dynamiczny rajd projektu Skale. W przypadku SKL kluczową rolę odegrał klasyczny formacyjny klin spadkowy, znany z tego, że często poprzedza odwrócenie trendu. Po jego wybiciu kurs błyskawicznie przeskoczył powyżej średnich kroczących ze 100 i 200 dni, zamieniając je w solidne wsparcie. Efekt? W krótkim czasie cena wzrosła niemal o 150%. Manta wydaje się podążać tą samą drogą. Również wybiła się z własnego klina spadkowego, ustanowiła wyższy dołek i wyższy szczyt, a obecnie konsoliduje się tuż pod kluczową strefą średnich kroczących. Tego typu ruch boczny tuż pod oporem często poprzedza mocne wybicie, jeśli tylko pojawi się odpowiedni napływ kapitału. Aby potwierdzić scenariusz wzrostowy, Manta powinna utrzymać się powyżej wsparcia przy średniej 200 dni, a następnie przebić poziom średniej 100 dni. Jeśli uda się to zrobić przy rosnącym wolumenie, droga w kierunku okolic 58 centów stanie otworem, co odpowiadałoby wzrostowi rzędu 150%, podobnie jak w przypadku SKL. Oczywiście rynek bywa kapryśny i zawsze istnieje ryzyko dłuższej konsolidacji lub fałszywego wybicia. Jednak podobieństwo obu wykresów jest uderzające. A jeśli historia lubi się powtarzać, Manta Network może stać przed naprawdę efektownym ruchem w górę. Thumbsup z potężnym zastrzykiem gotówki wchodzi w wielkoskalowe kopanie kryptowalut. Amerykańska spółka Thumbsup Media Corporation zebrała 50 milionów dolarów, aby przyspieszyć wejście w rynek wielkoskalowego kopania kryptowalut oraz rozszerzyć swoje zasoby cyfrowe poza dotychczasowe udziały w bitcoinie. Rada spółki zatwierdziła możliwość zainwestowania nawet ćwierć miliarda dolarów w kryptowaluty, planując dywersyfikację w kierunku sześciu największych aktywów cyfrowych, obok bitcoina.
Akcje ThumbsUp od początku roku wystrzeliły o niemal 200%, mimo że firma raportowała znaczące straty w pierwszych miesiącach. Wzrost notowań napędza odważne wejście w sektor krypto. Zainteresowanie rynków wzrosło szczególnie w lipcu, gdy Donald Trump Jr. zakupił 350 tysięcy akcji o ówczesnej wartości ponad 3 milionów dolarów, co potwierdziły dokumenty regulacyjne. Środki pozyskane z emisji akcji po 10 dolarów za sztukę mają zostać przeznaczone na uruchomienie i rozbudowę kopalni kryptowalut. Spółka prowadzi rozmowy z dostawcami technologii, by jak najszybciej zabezpieczyć potrzebną infrastrukturę. Wejście ThumbsUp w kopanie kryptowalut zbiega się z historycznym rekordem bitcoina, który osiągnął wartość ponad 124 tysiące dolarów, zanim lekko skorygował. Trend ten wpisuje się w rosnącą falę spółek giełdowych zwiększających swoje rezerwy w cyfrowych aktywach, jak choćby szwedzka Hasto Group, która stała się czwartym największym publicznym posiadaczem bitcoina w Unii Europejskiej. Założona w 2020 roku ThumbsUp prowadzi platformę, która nagradza użytkowników gotówką za promowanie produktów na Instagramie. Mimo strat sięgających ponad 2 milionów dolarów przy symbolicznych przychodach w pierwszym kwartale, firma konsekwentnie stawia na rozwój w obszarze kryptowalut, trzymając większość płynnych aktywów w bitcoinie i planując dalsze zakupy innych cyfrowych walut dzięki świeżo pozyskanym środkom. Genius Act pod lupą. Wall Street i obrońcy konsumentów ostrzegają przed skutkami. Na Wall Street zawarto dość nietypowy sojusz. Przedstawiciele wielkich instytucji finansowych i organizacji broniących praw konsumentów wspólnie wzywają do zmian w projekcie ustawy Genius Act. Ich zdaniem w obecnej formie prawo to może otworzyć furtkę do tzw. arbitrażu regulacyjnego, grożąc stabilności systemu finansowego, osłabieniu ochrony konsumentów i zaburzeniu konkurencji na rynku stablecoinów. Projekt zakłada, że podmioty spoza tradycyjnego sektora bankowego mogłyby oferować usługi oparte na stablecoinach w całych Stanach Zjednoczonych bez konieczności uzyskiwania licencji w poszczególnych stanach. Według Amerykańskiego Stowarzyszenia Banków oraz grup konsumenckich to rozwiązanie może faworyzować nowych graczy kosztem istniejących instytucji finansowych. Senatorowie Hagerty, Scott, Gillibrand i Lummis popierają cele ustawy w zakresie rozwoju aktywów cyfrowych, ale przyznają, że niektóre zapisy wymagają doprecyzowania. Eksperci ostrzegają, że wejście w życie Genius Act może spowodować odpływ kapitału z tradycyjnych depozytów bankowych w stronę stablecoinów regulowanych na terenie USA. W skrajnym scenariuszu mogłoby to oznaczać powstanie nowych produktów odsetkowych opartych na stablecoinach, co dodatkowo uderzyłoby w sektor bankowy. Debata wokół ustawy jest gorąca. Jej zwolennicy widzą w niej szansę na wzmocnienie pozycji USA jako lidera innowacji w świecie cyfrowych aktywów. Jak stwierdził były prezydent Donald J. Trump, Genius Act uczyni Amerykę bezdyskusyjnym liderem w dziedzinie aktywów cyfrowych, przyciągając ogromne inwestycje i innowacje do naszego kraju. Historia pokazuje, że podobne regulacje potrafią zarówno stymulować rozwój technologii, jak i zmieniać cały krajobraz regulacyjny. Jednak brak jasnych sygnałów od największych projektów kryptowalutowych sprawia, że w branży wciąż unosi się spora doza niepewności co do ostatecznego kształtu prawa i jego wpływu na rynek.
Koreańczycy sprzedają Teslę i stawiają na Ethereum. Tajlandia uderza w przestępców krypto. Jeszcze niedawno inwestorzy detaliczni z Korei Południowej byli wiernymi fanami akcji Tesli. Teraz jednak ich zainteresowanie wyraźnie przesuwa się w stronę spółek, które trzymają Ethereum w swoim bilansie lub działają w sektorze Web3. Dane pokazują spadek udziałów Tesli w portfelach koreańskich inwestorów przy jednoczesnym wzroście zaangażowania w akcje powiązane z blockchainem, szczególnie tym związanym z Ethereum. To nie tylko zmiana mody inwestycyjnej, ale i sygnał szerszego trendu. Coraz więcej osób porzuca tradycyjne spółki technologiczne na rzecz aktywów cyfrowych, które postrzegają jako kolejną wielką falę wzrostów. Sukces aktualizacji Ethereum 2.0, rosnąca liczba realnych zastosowań oraz rosnące zainteresowanie instytucji sprawiają, że inwestorzy chcą mieć ekspozycję na ETH nie tylko poprzez same tokeny, ale również przez spółki giełdowe działające w tym ekosystemie. Sprzedaż akcji Tesli w Korei wpisuje się w szerszy azjatycki trend, gdzie inwestorzy coraz śmielej przenoszą kapitał z tradycyjnych akcji do firm związanych z rynkiem kryptowalut. Tajlandia bierze na celownik kryptomule. Tymczasem w Tajlandii na celowniku znalazły się tzw. konta kryptomułów, czyli rachunki bankowe lub giełdowe wykorzystywane przez oszustów do prania pieniędzy i transferu środków pochodzących z przestępstw. Tamtejsza policja cybernetyczna we współpracy z giełdami i instytucjami finansowymi intensyfikuje działania mające na celu identyfikację podejrzanych operacji i szybkie zamykanie takich kont. Jest to część szerszej akcji w regionie, której celem jest oczyszczenie sieci finansowych i ograniczenie przestępczości związanej z kryptowalutami. Władze liczą, że dzięki temu uda się odbudować zaufanie do tajskiego rynku krypto, który w ostatnich latach przeżywał zarówno dynamiczny rozwój legalnego handlu, jak i wzrost skali nadużyć. Dzięki za obejrzenie. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i koniecznie zasubskrybuj kanał Hajs, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Pamiętaj, to co słyszysz na tym kanale to nie porada inwestycyjna. Nie namawiamy do żadnych zakupów ani działań. Wszystkie treści mają charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Inwestujesz zawsze na własną odpowiedzialność. Do zobaczenia w kolejnym filmie.